Co takiego fajnego, ciekawego możemy zobaczyć w Energylandii?
W Energylandii mamy mnóstwo ciekawych rzeczy. Mamy sto trzydzieści trzy atrakcje, z czego dwadzieścia osiem jest dedykowanych szczególnie dla e, dzieci od e, zera do lat trzech. Mamy największego hybryd e, coastera na świecie, coastera Zadrę. Mamy też największego mega coastera w Europie, e, Hyperiona. E, To taki z większych atrakcji. E, I jesteśmy też e, parkiem numer, rollercoasterów numer jeden w Europie.
No właśnie, największy park rozrywki w Polsce. Co jeszcze, jakie plany?
Jakie plany? Niewiele mogę zdradzić.
Okej.
E, W tym momencie budujemy kemping e, z szczególnym naciskiem na dzieci. E, Będzie to pierwszy czterogwiazdkowy tematyczny kemping w Polsce e, z bardzo dużą ilością zabaw dla najmłodszych.
Dużo osób odwiedza Energylandię?
E, W zeszłym roku odwiedziło nas e, dwa miliony gości. No i w tym roku liczymy na więcej.
Co tak naprawdę oznacza ta nagroda dla, dla Was?
No jest to ogromny zaszczyt. To miejsce jest budowane szczególnie dla dzieci, dla ich marzeń, dla spełniania, y, dla spełniania ich marzeń, dlatego żeby dzieci mogły się oderwać od rzeczywistości na ten jeden dzień e, i mogły poczuć coś niesamowitego.
To trochę nagroda też dla nich, prawda?
Tak, zdecydowanie.